Morawiecki ogłasza, wprowadzamy obniżkę cen paliw, tarcza antyinflacyjna rządu, niższe ceny paliw, niższy VAT na gaz, brak akcyzy na energię. Wprowadzamy obniżkę cen paliw. Na 5 miesięcy od 20 grudnia wprowadzamy obniżkę akcyzy do minimalnego poziomu, po drugie od 1 stycznia 2022 rok. Na 5 miesięcy paliwa zostaną zwolnione z podatku od sprzedaży detalicznej, ale też zwolnimy je z opłaty emisyjnej. Te wszystkie działania po stronie państwa doprowadzą do obniżki cen paliw, mam nadzieję, że nawet do 28-30 groszy. Od stycznia na 3 najtrudniejsze miesiące zimowe wprowadzamy obniżkę VAT z 23% na 8% na gaz, zapowiedział w czwartek premier Mateusz Morawiecki, prezentując założenia tzw. tarczy antyinflacyjnej. Rząd przygotował łącznie 3 rozwiązania w obszarze cen paliw, energii i żywności. Jak dodał Morawiecki, początek roku może być trudny. Znosimy całkowicie akcyzę na energię elektryczną. W kieszeniach obywateli zostanie więcej środków. Łącznie nasze działania to pakiet OK. 10 miliardów złotych, dodał szef rządu. W kontekście finansowego wymiaru działań rządu ważną informację podał wczoraj minister finansów Tadeusz Kościński. Wyjaśnił bowiem, że dodatkowe wpływy do budżetu w wyniku podwyższonej inflacji z tytułu VAT, akcyzy oraz podatków dochodowych to ok. 9 miliardów złotych. Rząd PiS zawsze staje po stronie obywateli. Dzisiaj, kiedy borykamy się z problemem inflacji, proponujemy duży program obniżek podatków, po to aby złagodzić skutki inflacji, powiedział podczas konferencji prasowej premier Morawiecki i dodał: pokazujemy tarczę antyinflacyjną. Wraz z wicepremierem, ministrem aktywów państwowych Jackiem Sasinem prezentują w czwartek założenia tzw. tarczy antyinflacyjnej. Premier Morawiecki podkreślił, że w przypadku niektórych rozwiązań będą potrzebne zmiany legislacyjne. Ale nie ma obaw, że nie wdrożymy tarczy antyinflacyjnej, dodał. Jak podkreślił Morawiecki, inflacja jest efektem pandemii i programów pomocowych. Zdecydowaliśmy się chronić miejsca pracy i włączyć do gospodarki pakiet ponad 200 miliardów złotych wartość od początku pandemii, red, przypomniał szef rządu. Premier zapowiadał już wcześniej obniżkę komponentów cen paliw, mówił o niższej akcyzie na energię, a wśród pomysłów pojawiał się też tak zwany bon energetyczny. Inflacja jako naturalna konsekwencja pandemii jest wzmagana przez działania niezależne, mówił premier, który wymieniał m.in. manipulacje cenowe Rosji i Gazpromu, wzrost cen gazu. Mamy znaczne przełożenie cen gazu na ceny nawozu, które przekładają się na ceny żywności. Ale nie tylko to, wczoraj rekordowe poziomy osiągnęła cena EUEC. To konsekwencja polityki klimatycznej Unia Europejska. Jest to ok.
70 euro za tonę CO2. Wszyscy wiemy doskonale, że tak jak ceny energii wpływają na budżety domowe, tak ceny gazu, paliw przekładają się na całą gospodarkę. Mamy do czynienia z działaniami z dwóch stron, Rosja i Bruksela. Bardzo wiele osób już to krytykuje, zauważył premier Morawiecki. I przypomniał, że według analiz koszt uprawnień do emisji CO2 miał osiągnąć poziom 70 euro w 2040 rok. Będzie dodatek osłonowy w kontekście ograniczenia spekulacji na EUEC, Polska będzie wnioskować o zmianę zasad uprawnieniami do emisji CO2. Premier zapowiedział taki wniosek na najbliższym szczycie Unia Europejska. Będzie też dodatek osłonowy, który spowoduje, że na ceny żywności, które poszły do góry, wprowadzamy następujący mechanizm, który uwzględnia obniżkę VAT do zero poprzez dopłaty dla osób według kryteriów dochodowych. Premier podkreślił, że rząd planował wprowadzenie stawki VAT na poziomie 0 zł na żywność. Ale nie ma na to na razie zgody. Z dodatku osłonowego skorzysta znaczna część gospodarstw domowych, nawet ponad 5 milionów gospodarstw, wyliczał Morawiecki. Będzie wynosił od 400 do 1150 zł w skali roku. Oszczędności w administracji szef rządu zapowiedział też jeszcze jedno działanie. Doprowadzimy do zwiększenia efektywności wydatków publicznych i oszczędności w administracji publicznej. Nie będziemy powoływać nowych funduszy celowych i tworzenie nowych etatów. Musimy sami zacisnąć pasa. Wprowadzimy zmiany w Funduszu Przeciwdziałania COVID-19, zapowiedział i dodał, że rząd będzie reagować elastycznie. Spodziewamy się podwyższonej inflacji na najbliższe miesiące, potem z danych NBP inflacja powinna być w trendzie malejącym. Działamy w ręka w rękę z NBP, aczkolwiek jako niezależne instytucje. Zrobimy wszystko, żeby ograniczać skutki tej podwyższonej inflacji, dodał Morawiecki. Dlaczego tarcza antyinflacyjna? Tarcza antyinflacyjna to odpowiedź rządu na rosnące ceny. Inflacja w październiku sięgnęła poziomu 6,8%. W ujęciu rocznym, najwyższego poziomu od 20 lat. To jednak, wskazują ekonomiści, nie koniec wzrostów. W 2022 rok dynamika cen sięgnie nawet 8-9%. Z ostatnich danych Głównego Urzędu Statystycznego wynika, że ceny OK. 70% koszyka inflacyjnego rosną szybciej niż górne odchylenie od celu inflacyjnego NBP, czyli 3,5%. W największym stopniu drożeje energia, paliwa i żywność.
Sasin, jeśli wysokie ceny energii się utrzymają, zareagujemy znów. Nie chcielibyśmy być na miejscu tych krajów, gdzie jest niższa inflacja, ale bezrobocie na poziomie kilkunastu procent. Podkreślił podczas konferencji wicepremier Sasin. Wymieniał też przyczyny inflacji: gwałtowny wzrost cen paliw, porwane łańcuchy dostaw. W piku mieliśmy ponad 900% wzrost cen gazu. Te wielkie kryzysy paliwowe z lat 70. To były kryzysy, gdzie wahania cen ropy nie przekraczały 200%. Ceny gazu się wahają, dzisiaj jest to jeszcze wzrost o 600%. Rok do roku. Dla ropy naftowej to ponad 70%. Dodatkowo kwestie Unia Europejska powodują wzrost cen certyfikatów za emisję CO2. Jeszcze rok temu kosztowały one 28 euro za tonę, wczoraj było to 70 euro. Mimo tych ogromnych cen surowców energetycznych, spółki SP działające w tych obszarach dotychczas robiły wszystko, żeby ograniczać ten wzrost cen, ponosząc często duże koszty, kontynuował wicepremier. Te działania, które mają ograniczyć wpływ podwyżek na kondycję polskich rodzin, dotyczą obniżenia akcyzy, VAT, czyli obniżenia podatków. Podjęliśmy dodatkowe działania, w tym legislacyjne, aby zmniejszyć skalę podwyżek cen energii, szczególnie gazu ziemnego, zapowiedział wicepremier Sasin. Jak dodał, bezpośrednie wsparcie polskich rodzin pokazuje intencje, jakie ma rząd PiS. Wszędzie tam, gdzie krępują nas pewne wspólne uregulowania Unia Europejska, idziemy inną drogą, bezpośredniego wsparcia polskich rodzin. Mimo wzrostów, które na stacjach widzimy, w dalszym ciągu paliwa w Polsce są stosunkowo najtańsze w Europie. To pokazuje, jak wielką odpowiedzialność przejawiają polskie koncerny paliwowe, zauważył. Sasin podkreślił, że podejmujemy wiele innych działań, które powodują, że w kieszeniach Polaków zostaną dodatkowe miliardów złotych, przypominając rozwiązania zapisane w Polskim Ładzie. Będziemy elastycznie reagować na te zagrożenia, które mogą się pojawić. Jeśli wysoki poziom cen energii elektrycznej będzie się utrzymywać, na pewno będą reakcje w przyszłości, dodał Sasin. Autor, Bartosz Bednarz.